Hej, w tym materiale DaVinci Resolve pokażę Ci, jak możesz wyeksportować swój cały projekt, czyli plik projektu oraz wszystkie pliki, które zostały w nim użyte. Także zapraszam do oglądania. Ok, jesteśmy w programie. Mam tutaj przygotowany jakiś randomowy projekt, aby tylko pokazać potem, że ten sposób zapisu działa i wszystko wygląda tak samo, jak to wygląda. Na ujęcie jest wrzucony jakiś randomowy kolor, na adjustment jest wrzucony efekt Light Rays. Tutaj mamy jakieś presety animacji tekstu, które są po prostu domyślne. No i na dole mamy jakiś tam dźwięk audio, także z fade in i fade out na końcu. I to jest projekt, który chcę wyeksportować, bo na przykład chcę kontynuować pracę na swoim laptopie, no ale wchodzę na przykład w File, Project Manager i jednak nie do końca jest to intuicyjne, mam jakieś bazy danych, mam tutaj jakieś wgrywanie, backup czy odzyskiwanie. No i nie do końca wiem, jak to zrobić, więc mam tu mój klip, tak naprawdę mój projekt, możemy wejść albo do tego okna w ten sposób, albo możemy kliknąć tutaj z prawej strony na dole na ikonkę domku i jesteśmy tak naprawdę w tym samym miejscu. Na moim projekcie klikam sobie prawym przyciskiem myszy i mamy coś takiego jak nie Export Project, tylko Export Project Archive. Dzięki temu wyeksportujemy tak naprawdę cały nasz projekt. The project był modyfikowany, tak chcemy zapisać przed jakby finalnym eksportem. No i wybieramy teraz lokalizację, gdzie chcemy. Ja tutaj na przykład stworzę lokalizację poradnik i tutaj chcę wrzucić moje całe archiwum z projektem, czyli plik projektu oraz wszystkie materiały, które użyłem, tak aby ktoś obcy albo ja na laptopie miałbym wszystko kompletne do otworzenia tego projektu, więc klikam sobie Save. Teraz tu nam się pokazuje lokalizacja, którą wybraliśmy, zawsze możemy sobie Browse wybrać. No i dalej mamy jeszcze opcje, które trochę podniosą wagę naszego archiwum i nie musimy jej robić, bo te rzeczy możemy jakby ktoś inny albo my możemy zrobić jeszcze raz. Mamy tutaj jakby opcję, że wyeksportujemy nasz render cache, czyli to, co jakby już nam się wyrenderowało do podglądu, to już będzie wyeksportowane i ktoś może będzie mógł szybciej podejrzeć na żywo to, co właśnie zrobiliśmy, czy jakieś efekty Fusion na przykład. I mamy też opcję do eksportu zoptymalizowanych media, czyli jeśli właśnie przerobiliśmy nasze media na jakiś inny kodek, aby nam płynniej się odtwarzał, no to możemy także te pliki już od razu załączyć. Jeśli tego nie chcemy, oznaczacie, na przykład nie chcecie zoptymalizowanych mediów, oznaczacie, klikacie OK, jeśli chcecie, zaznaczacie i klikamy sobie OK. Teraz wyskakuje nam, że the selected project does not have estimated, tam, że nie mamy do końca miejsca na dysku, co w moim przypadku nie jest prawdą, bo jest tam masa miejsca, więc tym się nie martwicie, jeśli wam taki error wyskoczy. Klikamy sobie po prostu dalej archive, no i on teraz nam kopiuje nasze wszystkie pliki, czyli teraz nam kopiuje cache, kopiuje nam pliki i tak naprawdę jest już wszystko, więc dla testu ja sobie już od razu usunę, znaczy pierw zamknę ten projekt, Mam go odpalonego w DaVinci, więc zamknę ten projekt i usunę go jakby z moich projektów, czyli że czy chcę permanentnie usunąć ten projekt, nie mogę tego cofnąć, tak, chcę usunąć. Dobra, super, teraz chcę wgrać mój projekt, który właśnie sobie zarchiwizowałem, czyli załóżmy, że jestem teraz na nowym komputerze, no i nie mam tego projektu, więc znowu prawy przycisk myszy i mam coś takiego jak Restore Project Archive. Klikam sobie daną ikonkę, wchodzę sobie, o, akurat tutaj jestem, eksport projektu i to jest folder, który stworzyłem, poradnik. W tym folderze mam eksport projektu, mam jakby, może po prostu zrobimy to tak, że ja sobie go odpalę teraz w nowym oknie, aby Wam pokazać dokładnie, więc to jest ten projekt. I teraz tak, mamy jakby nasz cache, który został wyeksportowany do audio ten. W Media Files, jak zobaczycie, mamy tu ładny podział na dyski, czyli jest materiał, który jest z dysku E, jest materiał, który jest z dysku X. I jak sobie otworzymy, mamy tu jakby dokładny jakby foldery, z których ja miałem się na komputerze. W środku mamy nasz materiał filmowy, który został użyty, więc widzę, że to zostało fajnie przekopiowane. Wejdę sobie na dysk X, widzę, że muzyka jest tutaj także przekopiowana, więc w tym folderze jest całość i także plik oczywiście projektu. My jednak tutaj, aby to zaimportować, zaznaczamy nasz cały folder, który został wyeksportowany, czyli nazwa projektu.dra, nie plik projektu, tylko cały folder. Klikamy sobie OK i teraz DaVinci wczytuje ten projekt, wczytał projekt, klikam sobie w niego dwa razy, wczytuje mi się i co naszym oczom się ukazuje. Mamy wszystko dokładnie tak jak mieliśmy, animację tekstu mamy, light rays na tym mamy, kolor na tym ujęciu możemy sobie szybko zobaczyć, tak, mamy, zostało to przeniesione, czyli mamy jakby kolor na ujęciach dodany. Mamy także nasz dźwięk, fade in, fade out jest, więc wszystko jest. No i nasz projekt otworzył się jakby bez problemu. Jak sobie jeszcze zobaczymy, gdzie ten plik jest, Open File Location, to zobaczymy, że on jest właśnie w tym folderze, który sobie przekopiowaliśmy, czyli to nie, on nie jest znowu jakby podlinkowany pod nasz materiał oryginalny, no bo usunęliśmy ten projekt, otworzyliśmy go jako nowe archiwum, tylko jest jakby w osobnym totalnie źródle i korzysta jakby z własnych źródeł, które wyszły z naszego eksportu. No i w ten sam sposób możecie właśnie eksportować całe projekty, wysyłać komuś, bądź nawet zrobić archiwizację, czyli macie tu tonę projektów, podłączacie sobie jakiś dysk zewnętrzny i sobie eksportujecie właśnie jakieś projekty, których na razie nie potrzebujecie, ale jest szansa, że klient za rok może wrócić do tego, bo ma taką możliwość, daliście mu taką możliwość, no to sobie eksportujecie na jakiś dysk zewnętrzny cały projekt i usuwacie ze swojego głównego komputera, aby nie zaśmieciać dysków, tylko gdzieś trzymać to właśnie na dysku zewnętrznym i zawsze dzięki temu będziecie mogli do tego wrócić. Więc właśnie w taki sposób działa eksport projektu Jeden ze sposobów <laughs> na eksport projektów w programie DaVinci Resolve. Ja Wam dziękuję za oglądanie. No i co? Trzymajcie się, cześć!